Przeczytam Wam rozdział zatytułowany Refleksja. Nie mogę doczekać się jutra. Paradoksalnie do powagi sytuacji związanej z koronawirusem, do dramatu i paniki z tym związanej oraz lęku odczuwanego przez większość społeczeństwa na świecie, od paru dni mam optymistyczne poczucie, jakbym żył w nowej rzeczywistości. Mimo konsekwencji, jakie niesie ze sobą ta pandemia, czyli już wiemy, że to jest pandemia, pod skórą czuję zadowolenie. Czuję, że zaszła i cały czas zachodzi ogromna zmiana. No pamiętam to jak dzisiaj. Było to już wiadomo, każdy wie kiedy, parę lat temu. Że to było niesamowite, że jak zaczęły się właśnie te zawirowania te pandemiczne i cała ta propaganda związana z zagrożeniem, jaki niesie nam, co, nam ten wirus niby. To ja paradoksalnie wewnątrz czułem radość. Brzmi to trochę dziwnie, ale tak się czułem i chcę być szczery z wami. I właśnie pod natchnieniem tego, tej radości wewnętrznej właśnie napisałem taką refleksję. Ja to nazywam refleksjami, bo to jest lekcja wyrażającą mój, mój stan odczuwania i przeczucia jakby tego, czym jest i po co, dlaczego to się wszystko dzieje wokół nas. I paradoksalnie ja właśnie w tamtym momencie, kiedy to zostało ogłoszone, czułem wewnętrzną radość. Mimo konsekwencji, jakie niesie ze sobą ta pandemia, pod skórą czuję zadowolenie, czuję, że zaszła i cały czas zachodzi ogromna zmiana. To jest ten moment, tak długo oczekiwany reset. Reset mentalny, który w nas zachodzi. Chodzi o przewartościowanie postrzeganej rzeczywistości, o uświadomienie sobie, co tak naprawdę jest istotne w życiu, a co dotychczas było pomijane. Aby nie uwikłać się w strachu i lęku przed nieznanym, potrzebna jest kreacja cichej rewolucji, którą każdy powinien przejść wewnątrz siebie, jeśli nie chce pogrążyć się w dotychczasowej destrukcyjnej energii.
Ten dość drastyczny pogląd, który przeczuwam dogłębnie, z pewnością dla ogółu będzie szalony. To właśnie o czym mówię. Że ja czułem tą radość, a miliony osób na świecie panikowało. Ten dość drastyczny pogląd, który przeczuwam dogłębnie, z pewnością dla ogółu będzie szalony, ale ja widzę tu drugie dno. Widzę nową jakość w głębi. Czuję, że jest to moment zwrotny w dziejach naszej cywilizacji. No i teraz, tak z perspektywy paru lat, no to teraz można wyciągnąć takie wnioski, że faktycznie po coś to się wszystko dzieje. I nic się nie dzieje bez przyczyny. Te skutki, które odczuliśmy, miały jakiś sens dla każdego, więc dla każdego indywidualnie miały, na każdego one indywidualnie miały wpływ. Ale to każdy sam musi przez własny filtr świadomościowy sobie przerobić i przepuścić i będzie wiedział i czuł dokładnie, gdzie jest, po co, dlaczego i wyciągnąć wnioski. To się nazywa właśnie ta mądrość, o której wcześniej mówiłem, ta mądrość życiowa, a nie tylko mądrość wyczytana w książkach i takie bezrefleksyjne, ślepe parcie tylko do przodu, do sukcesu i zajmowanie się tak naprawdę nieistotnymi rzeczami tylko. Widzę nową jakość. W głębi czuję, że jest to moment zwrotny w dziejach naszej cywilizacji. Tak naprawdę w tej tragedii upatruję niesamowitej szansy dla wszystkich, niesamowitej okazji do przemiany wewnętrznej. Dla tych, którzy tego nie rozumieją, będzie to doświadczenie bolesne. U innych, którzy już wcześniej weszli w proces przemiany, transformacja ta zamanifestuje się łagodnie. W moim odczuciu jest to niesamowity moment. Już nie mogę doczekać się jutra. Tak właśnie czułem się. Nie mogłem się doczekać tego jutra, czyli na przykład dzisiaj. Tego, co się dzieje teraz. No i tak z perspektywy czasu można zauważyć dokładnie, Ten podział, zaistniał taki wyraźny podział oddzielony kreską na tych, którzy są, że tak to ujmę, po stronie światła, po stronie jasności, po stronie miłości i za tych, którzy brną jeszcze bardziej w ten mrok, w ten swój cień podświadomościowy, który, który, w którym głos ego, egoizmu jest głównym jakby kompasem ich życia. Nie słyszą nic innego poza tym właśnie głosem egoizmu. I tak też postępują. W swej nieświadomości oczywiście, bo wydaje im się, że robią dobrze, a tak naprawdę brną coraz bardziej właśnie w ten mrok tak zwany. Tu wyraźnie jakby ta sytuacja, te wydarzenia jakby takim skalpelem odcięła, od, podzieliła duszę na tych właśnie, na te, które chcą zmiany i na te, które są zaprzeczeniem tych zmian. Bo ja na przykład jakby, jeśli tu chodzi to, że to manifestuje się łagodnie u niektórych, a u niektórych drastycznie. Ja na przykład na, na swoim przykładzie w ogóle nie odczuwałem żadnych konsekwencji. W tym sensie, że w ogóle nie chorowałem i oczywiście nie przyjmowałem tych preparatów zwanych szczypiorkami. I czuję się znakomicie. Ani moja córka nie była zaimpregnowana tym czymś. No i jakoś wszyscy w moim otoczeniu jakby nie ponoszą jakby konsekwencji tego i czują się znakomicie. Wraz z naturalnym przebudzeniem życia, wraz z zapachem wiosny niesionym powiewem cieplejszego powietrza, ta pora roku przyniosła nam namacalne światełko w tunelu. Przysłowiowe światełko w tunelu, które tak naprawdę wiemy, że do końca nie musi być tym światłem miłości, ale to jest jakby temat na odrębny odcinek, jeśli chodzi o, o wyjście z ciała i pośmiertne widzenie tego światła w tunelu. To jest tylko użyte jako przenośnia, ale wracając do tamtych czasów, no to ja pamiętam, że to był okres właśnie budzącej się wiosny. I to też jakby miało taki wymiar, wymowny wymiar taki, że tu akurat o tej porze na wiosnę, gdzie mówi się, że życie rodzi się ponownie, cała tak zwana natura i otaczające nas roślinki rozkwitają i raptownie w tym momencie ktoś, kogo nie znamy, mówi nam, że nie możemy iść do lasu. Czujecie tą, że tak to ujmę, głupie, <laughs> bo tak to trzeba nazywać, nielogiczne zagranie. Nawet moja córka, która wtedy miała, nie wiem, pięć sześć lat, mówiła, że to w ogóle nie ma sensu, tak? Logicznego sensu i nie wierzyła sama w to, że można tak postępować. I tego typu ograniczniki stosować wobec człowieka, który, jak wiadomo, bez spacerów, przebywania na świeżym powietrzu, choruje jeszcze bardziej. A tutaj widzimy, jakie skrajności w podejmowaniu decyzji zaprzeczające same sobie, nielogiczne w ogóle. Więc nawet to dzieci zauważały, że coś jest nie tak, a mimo tego tak zwanych właśnie autorytetów, intelektualistów wspierało te wspaniałe pomysły i te ograniczenia, które starało, starali się rządzący na nas narzucić. Nie dostrzegali w tym właśnie tej hipokryzji. To było niesamowite.
Światło to jest nośnikiem informacji o wielkiej przemianie. Następuje przebiegunowanie mental, mentalne globu ziemskiego. Ufam życiu i jestem pewien, patrząc z poziomu wyższej świadomości, że zaistniała sytuacja to tak zwane szczęście w nieszczęściu. Już widać tego efekty. Te nowe okoliczności wymuszają na ludziach integrację. Rodziny zaczynają poświęcać sobie czas, a rodzice są bliżej dzieci. Z pewnością wielu w tych momentach docenia to, że nie musi iść do pracy, że może oderwać się od tak zwanej rzeczywistości. Te chwile wolności, które nie są od nich zależne, a zostały wymuszone, postawiły ich w sytuacji, w której mogą zająć się tylko sobą. Mogą ten czas poświęcić na refleksję o samym sobie, zamiast myśleć o zarabianiu, a potem wydawaniu w knajpach i galeriach handlowych. Czy nie tak powinno wyglądać nasze życie bez presji pracy i wydawania? Tak, bez tego pośpiechu? Zapomnieliśmy o tym, że można po prostu zwolnić i żyć całkiem innym tempem. W pewnym sensie właśnie ta sytuacja uwidoczniła, uwypukliła właśnie to, jak bardzo istotny ten element życia, w którym my nie mamy tak, tak w ogóle czasu dla siebie. W pewnym sensie właśnie to, to było głównym motywem, można przynajmniej tak z mojej perspektywy, to był taki główny motyw, który powinniśmy zauważyć w swoim postępowaniu. To bezrefleksyjne życie, te, życie jak przypominające jakby takie bioelektrochemiczne maszyny, które tylko budzą się, wstają, jedzą, pracują, budzą, jedzą i pracują. I wydają. No i przy okazji chorują oczywiście.
Teraz jest okazja, żeby to poczuć, zamiast przeklinać wszystko i wszystkich dookoła. Lęk sprzyja tylko naszej wybujałej fantazji. Trzeba się pozbyć iluzji winy, iluzji lęku, strachu i odstawić na bok obawy. No jak jest lęk, strach, no to my zaraz sobie wyświetlamy w głowie, czy tam w świadomości naszej takie katastroficzne filmy. Jakby to właśnie to taki kolejny główny motyw tego całego zamieszania był po to, aby właśnie wzbudzić w nas ten lęk i strach, który sprzyja temu, że my zaniżamy swoje wibracje. Zaniżone wibracje to strata odporności na właśnie wszelkiego rodzaju wirusy. I my wtedy nawet nie takie, nawet wirusy, które informacyjne, które są zaszczepiane właśnie w naszej świadom- podświadomości, wirusy, które mają spowodować to, że my nie, przesta- my nie będziemy zastanawiać się nad sensem życia, tylko będziemy się bać, a jednocześnie będziemy mieli osłabione organizmy. Bo jak wiemy, układ immunologiczny zostaje właśnie zredukowany do takiego niskiego poziomu, w którym nie daje sobie rady właśnie z obcymi, że tak powiem, ciałami z zewnątrz i przez to popadamy w choroby fizyczno-psychiczne. Teraz jest okazja, żeby to poczuć, zamiast przeklinać wszystko i wszystkich dookoła. Lęk sprzyja tylko naszej wybujałej fantazji. Trzeba się pozbyć iluzji winy, iluzji lęku, strachu i odstawić na bok obawy. Te pozowane akcje, czyli plandemia, nie są po to, aby z nimi walczyć. Byłoby to zaprzeczeniem stanu, do którego dążymy, czyli wewnętrznego pokoju. Eksperymenty te nie mają także zadania nas uzdrawiać, lecz być idealnym zwierciadłem, w którym, w którym mamy szansę przejrzeć się samemu sobie. Tak? No właśnie tu wychodzi to szydło z worka.
Dostrzegamy w takiej sytuacji dokładnie, kto jest kim. W tym sensie ukazuje nam to wszystkie tego typu sytuacje, stan świadomości zbiorowej ludzkości. Tak się ładnie zarymowało. I pokazuje nam, kto na jakim etapie, na jakim poziomie jest tak zwanego rozwoju duchowego. Pokazuje nam wyraźnie, kto jak ma zabrudzoną duszę i poprzez swoje właśnie zachowanie, postępowanie jest takim wyznacznikiem, zwierciadłem, w którym możemy się przejrzeć i zreflektować, i w jakiej obłudzie żyliśmy, żyjemy. Wychodzi, kto jest w porządku, a kto nie jest w porządku i tylko myśli o sobie i stara się przede wszystkim widzieć tylko czubek własnego nosa, nic poza tym. W takich sytuacjach właśnie dostrzegamy prawdziwych, prawdziwe przyjaźnie, nie? Wiecie, o czym mówię. Wydarzenia te tylko przyspieszają nasz proces poszerzania świadomości. To właśnie o czym mówię. My widzimy więcej i czujemy więcej przede wszystkim. Widząc te inscenizac- Widząc te inscenizowane sytuacje, wielu przejdzie na wyższy poziom świadomości, z podstawowego do liceum, z liceum na studia. To, o czym właśnie ojciec Pio mówił. Najpierw dodawanie, odejmowanie, później tabliczka mnożenia, dzielenie, pierwiastki i tak dalej, i tak dalej. Ta sytuacja, która miała miejsce, jest jakby właśnie takim sitem. Ono przesiewa te dusze, które pragną zmiany i mają dosyć i widzą, dos- zaczynają dostrzegać, że coś jest nie tak w tej rzeczywistości i pragną poznać prawdę. Od tych, którzy utknęli właśnie w tym tak zwanym komforcie życia i nie chcą zmiany, bo mimo tego, że jest niby źle, to są tak przyzwyczajeni do tego, zahipnotyzowani w, swych opro- w swym oprogramowaniu, Że im się to podoba i uważają, że to za coś normalnego.
Nina. Tego w szkole ci nie powiedzą.